A orzełku, siemanko. Siemanko orły, siemanko orlice. Ha, Binio pozdrawia. Co? Przez wczoraj, przez wczoraj Kanada, wczoraj Bielawa, dzisiaj Kraków. Kilka lat temu Olimpiada. Zaraz przed Olimpiadą była jubilerka, diamenty, złoto, platyna. Przecież jeżeli chodzi o skrócenie czy łańcuszka, czy pierścionka, powiększ-, powiększenie, skrócenie, nie? Jeżeli chodzi o wycenę diamenta, tylko ma, małą lupę do tego potrzebuję na oko. Ta. To też Binio, nie? Ale dzisiaj, popatrzcie, co dzisiaj jest. Dzisiaj Binio, na kontraktorce to, to ja się znam, ale bliski znajomy z Bielawy, to jego firma tutaj buduje. Byłem w środku, nie wiem, kto tym, kto, kto to kupił. To, to wygląda tak lekko jak z kosmosu. Mo-, może ufolutki to zakupili, co? Będą tu mieszkać, popatrzcie. Ta. A dla mnie, dla nas, tym bardziej dla mnie, powtórka z rozrywki. Z rozrywki powtórka. Słuchają ją biura, słuchają podwórka, a czas sobie płynie, banalnie tik-tak, powtórka z rozrywki. O tak, au!